Tygodnie po napisaniu tej kartkówki nikt w ogóle nie pamiętał, o co w ogóle z tym chodzi. Metody, jakimi my się uczymy w szkole, pozwalają na zapamiętanie całej wiedzy na tydzień. Przedwczoraj byłem w Sejmie i zadawałem politykom pytania. I jednym z tych pytań było, co to są kwasy nukleinowe, nie? No i połowa z nich nie potrafiła mi odpowiedzieć. Podstawa programowa w polskim systemie edukacji to jest coś, do czego się można modlić. Że dla mnie nauczyciele nie są żadnym autorytetem. Że jeżeli nauczyciel mówi X, to znaczy, że ja mam na początku sprawdzić, czy to jest na pewno X, czy może to jest jednak Y. No w każdym razie był sobie nauczyciel, który po prostu regularnie wyzywał dzieci, nie? I ona udawała, że nie widzi, jak my ściągamy. Myśmy sobie ściągali, wypisywali te karty pracy i ona nam z tych kart pracy dawała piątkę. I tak wygląda nauka języka niemieckiego w polskich szkołach. Jeżeli nauczyciel łamie prawo, jeżeli widzi, że masz świadomość tego, że w, w jakimś tam obszarze je złamał, to najgorsze, co możesz robić, to milczeć i siedzieć cicho.
Że jakość socjalizowania się w szkołach jest daremna. No bo jakby nie patrzeć, lądujesz w klasie z trzydziestoma losowymi osobami, niejednokrotnie te osoby są toksyczne i
Jest sobie Lesław Dzik, który się interesuje historią, yy, który się zaczyna interesować rozwojem osobistym i on jest w klasie z osobami, które się uczą czytać. Ilość osób, z którymi ja mogę tam zrobić biznes, no to jest coś niesamowitego. Rodzice w ogóle nie rozumieją tego, że oceny i ogólnie rzecz biorąc wszystko, co wychodzi ze szkoły, ma bardzo niską wartość. Nie rozumieją tego, że poziom naszego nauczania, nauczania ma bardzo niską wartość. Wiele rodziców żyje jeszcze mentalnie w P R L-u.
rodzice chcą dla nas jak najlepiej, no ale po prostu nie wiedzą, co jest dla nas najlepsze. Dorastali w innych warunkach i mają inne schematy myślenia po prostu.
To straszne było, bo kilka tysięcy złotych wyrzuciłem na to, żeby promować na Facebooku moje polityczne jakieś tam memy. I największą rzeczą, jaką ja nie lubię w tej całej popularności, jest to, że często mam taki handicap, nie? Że ja nie mogę się w ogóle wykazać, że ja nie mogę pokazać swojej prawdziwej strony, bo wszyscy od razu o, Lesław Dzik, tiktoker i tak dalej. Wow, ja robię taką zajebistą robotę, że ten człowiek chce poświęcić swój własny czas na to, żeby mi napisać taką obelgę, tak? I wiem, że teraz przez następne pięć dziesięć lat będę cisnął z biznesem, żeby zarobić kasę i zrobić finansową niezależność, że współczesny nastolatek to jest osoba, która ma w ręku ogrom narzędzi do tego, żeby osiągnąć sukces, żeby wiedzieć, co zrobić ze swoim życiem, tylko ona jest ślepa, jest zaślepiona i ona nie widzi, że w ogóle ma to narzędzie, on nie ma świadomości, że ma te narzędzia. Dziedziny mojego życia typu biznes, typu rozwój osobisty stały tutaj, a relacje osobiste z innymi ludźmi stały tutaj, tak?
W życiu mężczyzny nie ma większego motywatora niż złamane serce.
To był tylko przedsmak, a premiera całej rozmowy już w ten piątek o piętnastej. Zapraszam.